No, witam wszystkich kolegów. I można powiedzieć, jaki stary, taki głupi. Jest siedemnasta pięćdziesiąt trzy. Tak gdzieś nieco ponad godzinę. Godzinę temu otworzyłem gołębnik, żeby tak sobie wyszły, bo mi ich szkoda było, bo cały dzień siedziały, bo wiało, bo brzydko było. No i dwanaście poszło do góry. No i teraz po nieco ponad godzinie mamy tutaj czwóreczkę. Piąty jest z pięćdziesiąt metrów wyżej albo więcej od nich. <laughs> Ale dwanaście ich było. Siedmiu nie ma. Śladu nie ma. Kurde, są powyżej tej chmury. No, jeszcze to zachodu słońca zostało. Dobre półtora godziny, może lepiej. No ale człowiek głupi nie powinien gołębi otwierać o tej godzinie. No ale mówię sobie, a młode to nie pójdą. Aha. Szok. Trzymajcie kciuki, kurde. A, jest osiemnasta. Chmura odeszła, a gołębi nadal tylko pięć. Ja się troszkę roz, roz, yy, rozeszły po niebie. Osobno chodzą, ale tu jest jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Piąty cały czas u góry, wysoko ponad nimi. O, teraz ta trójka się trochę zbliżyła do siebie. O, o kurka wodna. Kiepsko widzę tą siódemkę. Uuu. Słabo to widzę. No. Jak człowiek taki głupi, no to będzie cierpiał. O, widzę je! Kurde, szok. Są. Są. Są u góry. O Boże, na kropeleńce. Idealnie w zenicie. Są, są, są. Szok.
No tutaj mam piątkę tych młodych, one trochę tak się rozpierzchają chwilami. O, tutaj dwa są. O, tam jeden. Tutaj. O, taki biały. O, i najwyżej jest ten. Nie mogę ostrości ustawić, kurczę. Ajajajajaj, nie idzie ostrości ustawić. No ale jeszcze jest reszta, powinno być siedem u góry. No tu już trzy to będą lądować. O, jeden już schodzi. Jest murzynek. Nie, nie, to będzie siwy. Czarny jest. I ten murzynek to będzie rycek, a to będzie od Mirka Bigosa białolocik. I to jest godzina osiemnasta dziewięć. O, tam jest ten biały. O, mamy go teraz. Na dużym pułapie jest. No i przed chwilą widziałem tą resztę, kurczę, ale teraz mam problem je namierzyć. A, ten kurczę biały to jest czy blankop, nie widać. A to może być nawet siwokrasy. Nie, to nie ma ciemnego ogonka, to będzie albo ten warszkop taki biały, albo któryś z blankopów. O, zmieniak jest poniżej. Jego kurczę namierzam, on się podniósł, bo był już niżej. Ale tej reszty nie widzę. A drugi jasny gołąb gdzie jest? Oj, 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 przed chwilą był. Straszne jest to niebo niebieskie, nic na nim nie widać, mało kontrastowe jest. Hop. O, to jest ten. A drugi? O Jezu, są. Są gołębie, są, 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 patrzcie. Na maksymalnym zbliżeniu. O, mam je. Mam je. Jest sześć. Ale gołym okiem ich nie widać, kurczę, prawie, że. No mamy je.
Także ile ich jest? Sześć? Dwa, cztery, sześć. Powinno być siedem. Mógł się któryś tam zawieruszyć. To jest maksymalne zbliżenie, jakie mam. Maks. Ogniskowa tysiąc trzysta dwadzieścia. Szok. Teraz wam to oddalę, uważajcie. O, proszę. I godzina osiemnasta czternaście. No już tak. Zachód słońca za, nie wiem, lekko ponad kukurydzą słonko jest. Zaraz się zaczyna, zacznie się chować. Mam nadzieję, że one powracają. Kurczę, teraz ich w ogóle nie widzę. Jak się na tego białego namierzałem, to udało mi się je wypatrzeć, ale to jest taki pułap, że wątpię, że one zejdą. No, jestem ciekaw, czy będę cierpiał. dziewiętnasta jedenaście i od dziewiętnastej tak cztery, pięć, bo dziewiętnasta pięć patrzyłem na zegarek, a już jakiś czas je tam obserwowałem, czyli od dosłownie siedmiu minut obserwuję, jak trzy gołębie schodzą z góry. I wcale się skubańcom nie spieszy. Spróbuję je podciągnąć. O, widać je pięknie. Mamy tutaj tą trójeczkę na zbliżeniu prawie sześciokrotnym. Teraz jak wieczorem to łatwiej nagrać, bo nie jest takie kontrastowe światło. No i one schodzą. Oddalę z powrotem. O, a tak wygląda sytuacja. Jest praktycznie dziewiętnasta czternaście, miał być zachód słońca. No i tak pewnie jest, bo tutaj ta kukurydza trochę przysłania. Czyli tutaj ta trójeczka schodzi, ale trójki brakuje. Nie widzę, tutaj powinien być biały, taki warszkopek z dwiema steróweczkami. W ogonie powinien być murzyn białolot. Powinien być siwokrasy. No nie bardzo.
A teraz zbliżyłem i nie mogę ich z powrotem naostrzyć na nie. O, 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 są. Oj, tylko przesadziłem ze zbliżeniem, bo jest ośmiokrotne. O teraz. Czterokrotne. Także schodzą pomału, może, może wylądują. Tam jakiś białolot jest jeden. Kto wie, czy to nie jest siwokrasy, bo taki jasne skrzydła ma i ciemny ogon. Tak mi to wygląda. Czyli byłby jakiś siwy gołąb, murzynek z białymi lotkami. Może mój ulubieniec, ten z białymi sterówkami w ogonie zejdzie. I siwokrasy. O, i jak oddalimy, to ich nie widać. Żereczkę wyłączyłem, żeby ich teraz niepotrzebnie już nie płoszyć hałasem. Także no ciemnieje, ciemnieje z każdą minutą. A one naprawdę mogłyby się trochę pospieszyć, kurczę. O, czterokrotne zbliżenie jest. O, i trójeczka. Trzech brakuje, bo sześć nagrałem kamerą. Około godzinę temu, osiemnasta osiemnaście chyba, jak je nagrywałem. Naprawdę mogłyby się pospieszyć gnojki. Jakiś komar tu lata i widać go w kadrze. Mogłyby naprawdę już zacząć schodzić. Jest dwadzieścia dwie po, kurczę. O, trzykrotne zbliżenie jest. Troszkę się przybliżyły. Komary mi tu latają. Żrą mnie niemiłosiernie. Kurczę, ale mojego faworyta nie ma. Jest tu murzynek białolot albo siwy białolot po gołębiach od Mirka Bigosa. Ten starszy taki, po zamojskich. Albo mój murzyn to jest taki białolotek z ciemnym ogonem. No trudno jeszcze tu wyczuć. Wygląda mi na Mirka, ale pewności nie mam. Na pewno jest mój siwokrasy. Chyba jest jeszcze jeden murzynek z białymi lotkami.
Nie widać, czy to jest czarny gołąb. Ale tak jakby miał białe lotki, bo to jedno skrzydło się wydaje takie krótsze. O, widzicie, już jest za ciemno. O, ucieka, tylko dotknę. Naostrzy i gubi obraz. No i niestety się podnoszą gnojki. Tak to bywa. O tej porze przy zachodzie słońca one idą do góry, bo tam jest wyżej. O, czterokrotne zbliżenie jest, tylko można je tak mignąć. O, migne to są, ale skubańce szybują sobie, kurczę, bawią się, no. Zamiast na gołębnik schodzić. I ciągle jakiś komar wskakuje w kadr. O, teraz to już nie idzie ich przyostrzyć w ogóle. O, niestety. Z dziewiętnasta dwadzieścia siedem. No, no, na zbliżeniu to wam ich nie pokażę godziny, muszę zmniejszyć. dziewiętnasta dwadzieścia siedem. Oj, oj, oj. O, teraz je widać bez, bez podciągania. Nie ostro, ale trochę widać. Szok. A kurczę, mogłyby zejść, no. Tak sytuacja wygląda. Ciemno już jest. Już jest za horyzontem niebo. Za linią horyzontu. O, one tam, o. Widać je, ale słabe światło już się robi. No, jest dziewiętnasta trzydzieści dwa. No niestety, tu w aparacie to to niebo się jeszcze wydaje jasne, ale już jest tak ciemno, że ja je ledwo widzę. Aparat już ich nie ostrzy. O, tylko przy dotknięciu. Na, na ułamek sekundy je złapię. Teraz sam ich nie widzę, kurczę. A tam są, cholera, na bok już odchodzą. O, tam są. Teraz trzyma. Na zbliżeniu trzykrotnym, ale idą na bok. No, wracają, wracają, ale... O, trzykrotne zbliżenie jest.
O, nie sądzę, żeby usiadły. No ale i trzech jeszcze i tak brakuje. Było ich sześć, jak filmowałem. A powinno w ogóle być siedem. Jeden już wcześniej gdzieś się odłączył. O tak, tam sobie powoli, zamiast zejść na gołębnik, to jak takie sierotki Maryśki się tłuką. Wolniutko lecą. No ale to już jest za późno, żeby chyba usiadły. No. Już w ogóle śladu nie ma po słońcu. O, witam Was. Jest dziewiętnasta trzydzieści pięć, dziesiątego września i mam u góry trzy gołębie już po zachodzie słońca, które mi nie weszły do gołębnika i są jeszcze w powietrzu, były w zakryciu. Było tam ich siedem gołębi w tym zakryciu. Jeszcze o godzinie osiemnastej, mniej więcej siedemnaście, szesnaście zdążyłem je sfilmować. Część gołębi dzisiaj zeszło, bo dwanaście było na bardzo wysokim pułapie. Piątka ładnie zeszła na spokojnie. Siódemka się rozszalała. Potem już widziałem tylko szóstkę gołębi. Teraz już od co najmniej pół godziny schodzi trójka. No już ponad pół godziny schodzi trójka i nie zeszła. I nie zeszła, jak już nie zeszło, to nie zejdzie, to już nie ma na to szans. Także jaki stary, taki głupi. Nie puszcza się gołębi zamojskich po szesnastej trzydzieści, bo to się potem tak kończy właśnie. Chociaż kolega dzisiaj właśnie tą samą sytuację przeżywa, a u niego gołębie wzbiły się o czternastej trzydzieści bodajże. Także naprawdę miały czas, żeby zejść, no i też jeszcze nie zeszły. Także jest dzisiaj jakaś wybitna pogoda. Strasznie je niesie i chce im się latać. Nie chce się im lądować. No nic. Teraz to już ich nie widzę w ogóle. Dam wam znać, czy coś wróciło. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Pozdrawiam wszystkich. Hej. No, jest dziewiętnasta trzydzieści dziewięć. Już nie idzie ich naostrzyć. O, coś tam mignęło. Coś tam mignęło.
O, widać je. W tej chwili widać, przy, przybliżenie jest trzy przecinek cztery. No i niestety one coraz bardziej na boki odchodzą. Nie ma szans, nie usiądą. Nie ma szans. No cześć, witam Was serdecznie. No mamy dzisiaj piątek, jedenastego września. I dwa gołębie wróciły. Wrócił siwokrasy i wrócił murzynek, mój ulubieniec. Ten właśnie z tymi takimi steróweczkami białymi w ogonie. Pięknie w powietrzu się prezentuje. No są tylko dwa. Pięciu gołębi brakuje. No pomału zaczynają się schodzić, bo jeszcze nie wiem, piętnaście, dwadzieścia minut temu, dwadzieścia minut temu ich nie było. Są dwa, no czekamy na resztę. Może jeszcze coś dojdzie, oby. Trzymajcie kciuki. dziesięć po siódmej i mamy kolejnego.
A skąd wracają?
To akurat kolega przyjechał do mnie i zdziwiony mówi, że wysoko. <laughs> No to nie jest wysoko, ale on schodzi z ładnej wysokości, więc jest dobrze. Także mamy kolejnego.
No, no, on schodzi, bo widzę koła robi coraz lepiej.
Mamy kolejnego. Czyli jest nadzieja. No ale ten skubany to naprawdę z góry schodzi. Nie tam gdzieś z boku, tylko z góry, kurczę. Zaraz zobaczymy, który to jest. O, pięknie, pięknie. Będzie siwy. Ja się nie wiem, czy to jest ten siwy z różowym znacznikiem.
A, już krótki.
No ale gdzieś był, był dale, wysoko, naprawdę. Zaraz sprawdzimy, który to siweczek jest. Także mamy trzeciego. Coś się dzieje, coś schodzi.
A ile puściłeś?
No, brakowało wczoraj siedem.
Trzy, cztery.